Pamiętam też, że kiedyś czytałem jakiś film, w którym było stosunkowo dużo wyrażeń nieparlamentarnych. Ja wpadłem w taki rytm, że one tam się zdarzają i w pewnym momencie padło zdanie zupełnie niewinne, żona zwraca się do męża: czy ty myślisz, że ja ci od 20 lat robię łaskę? Źle przeczytałem. Kiedyś, pamiętam, w jakimś wywiadzie radiowym padło stwierdzenie, na szczęście zaprzeczono temu dosyć szybko, że za przeczytanie książki w formie audiobooka lektor bierze, lektor, aktor, to bardzo często czytają zawodowi aktorzy oczywiście, najczęściej, bierze około 50 tysięcy.
Tak.
Duży w maluchu. Filip Nowobilski zaprasza na program z ciekawymi ludźmi.
Proszę mi powiedzieć, czy w jakiś szczególny sposób pan dba o swój głos, no bo jednak on się utrzymuje na tym samym poziomie przez wiele lat.
Ja mniej więcej tak samo jak kolega, który się podpisał tutaj, dbam o swój głos. Cześć, Tomasz.
To jest jak Tomasz Knapik, <laughs> tak?
Mniej więcej tak samo, tylko jakieś 20 lat krócej.
Aha, czyli rozumiem, że nie dba pan specjalnie o ten głos, w rozumieniu takim dosłownym.
Mhm. Nie, to znaczy w rozumieniu takim dosłownym ja niestety nie szczędzę mu dymu papierosowego, bądźmy tutaj zupełnie otwarci.
No ale naprawdę trzeba palić, tak?
Nie, nie trzeba, to nie o to chodzi. Natomiast no, poza tą złą rzeczą, którą mu robię, raczej jednak dbam o głos. To jest tak, że ja staram się nie przeziębiać, co często wymaga jakichś szczególnych zachodów. Tak samo jak w trakcie pracy ja wypijam bardzo dużo wody. Myślę, że dużo więcej niż statystyczny Polak wypijam siłą rzeczy wody, bo to są ze 2,5 takie 1,5-litrowe butelki dziennie.
To ciekawe, bo w swoim życiu poznałem kilku serwisantów radiowych, osoby, które czytają newsy w rozgłośniach radiowych największych i ci ludzie często mówili, że absolutnie bez picia, bez jedzenia przed czytaniem, bo wtedy cały ten aparat mowy się aktywuje, więcej się wydziela śliny i przez to...
No, oczywiście, że jest to prawda. Jak na przykład robię sobie przerwę w czytaniu i potem szybko do tego powracam i w międzyczasie jest wypita jakaś kawa albo coś podobnego, to wpływa zarówno na to, na jakość <clears throat> aparatu tutaj, ale bywa też tak, jeżeli czytam w takim ambiencie zerowym, to znaczy, że nie ma tła, tylko czytam na przykład audiobooka, no to jeszcze się mogą dać dźwięki pochodzące z innej części niż paszcza, tak?
Okej. Jest.
Tam bywa, że zaczynają pracować organy wewnętrzne i wchodzi proces trawienia i coś wtedy słychać.
No tak. <laughs> Także słuchajcie uważnie filmów, bo może gdzieś tam słychać żołądek.
Nie, na filmach tego nie będzie słychać, ale audiobooki to tak trzeba uważać. Najczęstsze poprawki, jakie się robi w audiobookach po zakończeniu pracy, to jest właśnie powtarzanie tego, gdzie nagle Jakieś takie rzeczy się odezwały.
A, no tak. W jaki sposób pańska przygoda się zaczęła z lektorką?
<clears throat> Moja przygoda z lektorką zaczęła się, uwaga, wcześniej niż moja przygoda z maluchami.
No właśnie, o maluchach zaraz porozmawiamy. Też się pan przejedzie, ale najpierw o tej przygodzie z lektorką.
Bardzo fajnie.
Kiedy się zaczęło?
Bo zaczęła się w 83 roku, a pierwszy maluch 85 rok na przykład. W 83 roku, to będzie, Boże, 20, ile? 35 lat? 35 lat, tak. Ja byłem wtedy jeszcze studentem i jako student, no w uproszczeniu powiem, przyszły anglista, poszukiwałem różnych prac, które mi tam pozwolą prowadzić szlachetniejsze życie. I trafiłem na takie zajęcie, które polegało na tłumaczeniu filmów i to się odbywało bez oglądania filmu, tylko dostawało się samą ścieżkę dźwiękową na kasecie magnetofonowej. Trzeba się było domyśleć, jaki tam w ogóle kontekst tego wszystkiego jest. Koszmarna praca i bardzo trudna i niewdzięczna. A potem takiego tłumacza sadzano przed mikrofonem i kazano mu przeczytać to, co napisał w formie tego, co dzisiaj nazywamy listą dialogową.
Okej.
Taka sytuacja trwała bardzo krótko, bo okazało się, że no jednak niektórzy, że większość ludzi, którzy tłumaczą, kompletnie nie nadają się do czytania, do siedzenia przed mikrofonem. I szybko się to uporządkowało. Ja zostałem czytaczem, lektorem, natomiast inni koledzy dalej tam sobie tłumaczyli. Moi koledzy ze studiów, inni koledzy.
Dużo jest obecnie pracy dla lektorów, takich topowych?
Topowych.
No bo wie pan, wiele osób jest, które mają dobry głos.
Dużo, dużo. Mhm.
Są banki głosów.
Nie no, są oczywiście, ale to ludzi, którzy mają dobry głos, można znaleźć praktycznie wszędzie, a nie tylko, że tak powiem, w środowisku, czy takim okołomedialnym środowisku.
Ale... Jasne.
Takich ludzi jest bardzo, bardzo dużo, ale posiadanie ciekawego głosu to nie wszystko, bo z tym głosem jeszcze trzeba umieć coś zrobić w sensie intonacyjnym, interpretacyjnym i tak dalej.
Czyli takie aktorstwo się włącza, tak.
Tak, oczywiście na różnym poziomie różni lektorzy podgrywają. To może nie jest umiejętność jakby głębokiej interpretacji może nie jest niezbędna w tym zawodzie, a czasem nawet może szkodzić i przeszkadzać w odbiorze. Ale jest jeszcze coś takiego jak umiejętność czytania, to znaczy pewna sprawność w odczytywaniu na głos tekstów. To się może wydawać trywialne, co mówię, ale proszę sobie usiąść i przeczytać na głos pierwszą stronę dowolnej książki i się nie pomylić.
No nie da się.
No to da się, nie da się.
Wy, lektorzy, macie pracę, którą możecie często wykonywać z domu. Wystarczy, że jest jeden pokój, który zostanie odpowiednio przystosowany na potrzeby studia i nie trzeba z tego domu wychodzić, nie?
To jest prawda, oczywiście nie każdą pracę da się w ten sposób wykonać. Albo trzeba Profesjonalnie wyposażyć to studio, ale jest też tak, że czasem nadzór drugiej osoby, czy to jest dźwiękowiec, czy to jest realizator, czy to jest reżyser, jest potrzebny. Sporo, sporo rzeczy jesteśmy w stanie wykonać sami i one mogą być potem gdzieś tam zweryfikowane. Ja na przykład też mam takie mini studio w domu i nagrywam w nim krótkie formy. Krótkie formy, najczęściej powtarzalne, jeżeli to są jakieś formaty znaczy programy, które mają swój format i robię 13 odcinków w sezonie. Tego czytania jest tam z tak zwanego offu, czyli lektora, którego nie widać na ekranie. Jest tam kilkanaście do kilkudziesięciu zdań, to jestem w stanie taką rzecz zrobić i wiadomo, że formuła następnego odcinka będzie mniej więcej taka sama jak poprzedniego. To często obywa się, może to zdziwi niektórych z Państwa, ale bez oglądania tego materiału.
No tak. Ja się spodziewałem, że właśnie tak to wygląda. A jakieś takie najzabawniejsze wpadki, które miały miejsce w pana karierze zawodowej? Bo
Prawie nigdy nie robimy niczego na żywo, także popełniony błąd można prześmiać i wrócić do tego i poprawić go i Państwo nigdy nie będziecie wiedzieli, jak to rzeczywiście było, jak to było.
było.
Choć oczywiście moi starsi przyjaciele pamiętam jeszcze czasy, kiedy czytało się na żywo i pewnie mają doskonałe i zabawne historie z tym związane, które opowiedzieli albo będą mogli opowiedzieć. To prawie przy każdym filmie zdarza się jakaś pomyłka, nie zawsze są one śmieszne. Mnie się zdarzało zachichotać w trakcie filmu, kiedy on był naprawdę śmieszny. Ja pamiętam, że scenę z Desperado kilkanaście lat temu, jeszcze dawno, dawno temu z Beksińskim, czytałem chyba kilkanaście minut. Mówię o takiej scenie, w którym jeden z głównych bohaterów opowiada dowcip o sikaniu do szklanki piwa.
Co to za dowcip? Myślę, że widzowie muszą usłyszeć.
A to trzeba, tak, to trzeba, nie będę go opowiadał, trzeba wrócić do tego materiału. W każdym razie jest opowiedziany jest sam z siebie śmieszny i opowiedziany jest w taki sposób, że ja nie byłem w stanie przebrnąć przez tą scenę. Scena, która trwa w filmie około minuty, jak sądzę, i tyleż powinno zająć lektorowi jej przeczytanie, zajęła mi pewnie około 15 minut. Pamiętam też, że kiedyś czytałem jakiś film, w którym było stosunkowo dużo wyrażeń nieparlamentarnych. Ja wpadłem w taki rytm, że one tam się zdarzają i w pewnym momencie padło zdanie zupełnie niewinne, żona zwraca się do męża: czy ty myślisz, że ja ci od 20 lat robię łaskę? Lepsze czytałem.
Rozumiem, że pojawiło się słowo laska.
Pojawiło się słowo laska. <clears throat> Dwuznaczne, prawda?
No, dla niektórych na pewno. Ale ma pan rację, no to jest taka sytuacja, w której no, łatwo się pomylić. Natomiast z drugiej strony i tak te pomyłki są chyba mniej groźne niż powiedzmy w przypadku chirurgów czy sędziów, bo tutaj już odpowiadamy.
No tak. No tak. Podobno łatwo pomylić nerkę ze śledzioną. Zdaje się, że niedawno było takie wydarzenie, tak.
Ostatnio była taka sytuacja. Ale jest pan generalnie zadowolony z tej swojej pracy po tych kilkudziesięciu latach? Nie żałuje pan swojego wyboru?
Och, bardzo, och, bardzo. To jest wyśmienity zawód. To jest wyśmienity zawód. Zresztą to nie jest jedyna rzecz, jaką robię, może robiłem w życiu. Zdarzało mi się robić rzeczy bardzo dalekie od lektorstwa.
Aha.
Przez ponad 15 lat pracowałem w biznesie, nie porzucając jak gdyby tego swojego zawodu, który sprowadza nas tutaj i o którym rozmawiamy.
Jasne.
<clears throat> I o ile tamte 15 lat, zwłaszcza pod koniec jak gdyby tego okresu, kojarzyły mi się ze stresem, ogromnym stresem takim, jak to przeżywają czasem ludzie w korporacjach, a to były dosyć wysokie stanowiska i wysokie, wysokie poziomy odpowiedzialności, to teraz moim jedynym stresem jest nie spóźnić się do pracy i nie powiedzieć na żywo, że ktoś mi robi łaskę, czy jak tam.
Czy jak tam kto woli. No dobrze, a jakiego typu, jeśli mogę wiedzieć, to było zajęcie? No bo to lektorkę można potraktować nawet w pewnym momencie swojego życia jak hobby, a potem jakby posiłkować się czymś innym, prawda?
I tak było. Mhm.
No i lektorem mógłby być każdy z dobrym głosem i warsztatem, nieważne czy chirurg, czy strażak, czy policjant.
Oczywiście, że tak jest. Zresztą na początku, kiedy ja mówię na początku, to mam na myśli powiedzmy lata 90. Bardzo mało było lektorów, dla których było to zajęcie jedyne zarobkowe zajęcie w życiu. <clears throat> Zazwyczaj robili wiele, robili jeszcze różne rzeczy. Dla mnie to też było hobby i tak jak wspomniałem o roku 83, kiedy to się wszystko zaczęło, to oczywiście był jakiś sposób na zarabianie pieniędzy, ale też trochę hobby, bo to fajna robota. Bo to fajna robota i wiązała się też z jakimś tam sympatycznym prestiżem, który imponował też młodemu człowiekowi. Ja pracując przez wiele lat w biznesie nigdy nie zaniedbałem tej działalności lektorskiej i było mi miło, że ludzie o mnie pamiętali, zarówno telewidzowie, słuchacze, jak i ci, którzy mi tę pracę zlecali. Ja myślę, że ten akurat okres w moim życiu, kiedy ja pracowałem w biznesie, mógł być niezauważony dla niektórych, którzy śledzili działania lektorów, bo mnie przy życiu w tym zawodzie utrzymały takie filmy jak Szklana Pułapka, czy Obcy, Terminator, parę jeszcze innych.
które jak wiadomo cyklicznie były grane. Ja zresztą przy zmieniających się technologiach bardzo często musiałem je nagrywać jeszcze raz. Ale jak film leci raz na rok, na pewno, jak przykazano w święta, tak, około Wielkanocy, to ludzie myślą, że ten człowiek to właśnie robi, tym się zajmuje. Dlatego i to mi ułatwiło też powrót do zawodu w 2008 roku.
Rozumiem. A czy kontakty w tej branży są istotne? No bo jednak trzeba sobie powiedzieć szczerze, że tej pracy przy okazji czytania filmów czy spotów nie ma aż tyle, żeby można było sobie wybierać lektorów tak jak informatyków na przykład do naprawy komputerów.
No, wie pan, to jest ta, ale ja wychodzę z założenia, że prawdziwa cnota krytyk się nie boi i te kontakty, nie, ja staram się być serdeczny dla ludzi, natomiast ja w ogóle nie zabiegam o pracę.
To praca zabiega o pana.
Tak się to poukładało.
Kiedyś Tomasz Knapik zdradził, ile dostaje za czytanie spotu w telewizji, czy bardziej przeczytanie filmu.
Aha.
To nie były duże stawki.
Mhm.
Przy okazji reklam te wynagrodzenia są dużo większe.
Ja postaram się poślizgać trochę po tym temacie, żeby nie odpowiedzieć konkretnie, żeby nie rzucić za dużo liczb, ale to jest rzeczywiście <clears throat> czytanie filmów nie jest najbardziej zyskownym zajęciem z tych, które lektor może podjąć.
Tak. Informacji, tak.
W przeliczeniu na jednostkę czasu reklama potrafi dać odzysk kilkadziesięciokrotnie większy.
Okej. Rozumiem, czyli możecie sobie w takim razie policzyć, że skoro Tomasz Knapik powiedział, że za film jest tyle, no to razy kilkadziesiąt, od 20 do 99 pomnożymy iloczyn i mamy wynik.
Jakiś taki przybliżony wynik będzie.
Tak.
No to kiedyś pamiętam w jakimś wywiadzie radiowym padło stwierdzenie, na szczęście zaprzeczono temu dosyć szybko, że za przeczytanie książki w formie audiobooka lektor bierze, lektor, aktor, co bardzo często czytają zawodowi aktorzy oczywiście, najczęściej, bierze około 50 tysięcy.
Tak.
Jest to wierutną bzdurą oczywiście, wierutną bzdurą, tyle by nikt za to nie zapłacił, nawet najbardziej znanej postaci, prawda?
Bzdurą, tak?
To w jakimś przybliżeniu no, można by to podzielić przez 10 i wtedy będzie to jakby wynik nieco pewniejszy.
Jasne.
No tak, to jest już też jakaś w miarę interesująca informacja dla tych wszystkich, którzy myślą i marzą o karierze lektora, no bo przecież takich ludzi też nie brakuje na pewno.
A skrót masz
Widzimy, że cały czas nowe głosy w bankach głosów się pojawiają, ale to są głosy, że tak powiem, na umowy cywilnoprawne, czyli z doskoku, a nie na fakturę, tak bym powiedział, bo jednak branża jest zamknięta i jednak tutaj kręcimy się wokół tych samych nazwisk.
Tak jest.
Skoro ja już wiem dużo, to teraz będę się mógł dowiedzieć więcej, albo pan mi powie więcej o maluchach, ale to już bezpośrednio za kółkiem.
Bardzo proszę.
No to zapraszam. Proszę mi jeszcze opowiedzieć o tym, jak kształtowała się pana przygoda z motoryzacją na przestrzeni dziesięcioleci.
Zaczęło się od trzech maluchów pod rząd. Potem ja, ponieważ mówimy o połowie lat 80., to można się domyśleć, że tych samochodów udało mi się zmienić kilka. Ja miewałem też samochody służbowe. <clears throat> Miałem w życiu dwie Mazdy, z których byłem bardzo zadowolony. <clears throat> Dzieliły je oczywiście pokolenia, dlatego że jedna z nich to była Mazda 626 w wersji 2.0 diesel. To był gdzieś początek lat 90., jak nią jeździłem. A do niedawna jeździłem Mazdą CX-9 benzynową z ogromnym silnikiem. Oba te samochody wspominam wspaniale. <clears throat> Bywały, nigdy nie jeździłem dużym Fiatem. Nigdy nie jeździłem dużym Fiatem, ale jeździłem za to Polonezem. <clears throat> Ale to na tym koniec polskich samochodów, zresztą dużo więcej ich nie było. Miałem kiedyś bardzo starego Mercedesa, który nie wiem jakim cudem jeździł, ale zawiózł mnie nawet z rodziną do Austrii i z powrotem. Skończył się kiedyś i sprzedałem go za równowartość tego, co włożyłem w wymianę alternatora w tym samochodzie kilka miesięcy wcześniej.
Tymczasem zbliżamy się już do punktu docelowego naszej podróży. Bardzo dziękuję za możliwość spotkania, rozmowy i życzę, żeby w kolejnych latach też nie brakowało zleceń, żeby młodych wilków na rynku nie przybywało, <laughs> albo niech przychodzą i zobaczą, kto jest mistrzem.
Niech przychodzą, niech przychodzą. Ja chętnie kogoś podszkolę.
Fajnie. Dziękuję bardzo.
Cześć, dziękuję bardzo.
A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o 18:00. Czytał Tomasz Knapik.